Co ty chcesz? Poczekaj.
Dobra, cześć, siemanko, początek odcinka obsranego mojego kochanego. To jest Przemek gay, znaczy Przemek.
Co? Zajebać ci?
No. I dołączył właśnie do mojego zespołu, więc już gej nie jest, jest normalny teraz. I zaczynamy. Wszystko, kurwa. Jak się będzie znowu wyszukiwał serwer 10 lat, to się wkurwię.
Nie, tylko trzy.
Jezu, jak ja to kocham.
O kurwa. To jest ekspert, czy co to jest?
Kurwa, chłopie. No tak, ekspert. Ja się dziwię, że to się tak szybko wyszukało. Ja najkrócej czekałem 10 minut.
Kurwa. Nie krócej.
No.
Man Wars, o kurwa.
To już w ogóle. Czemu tak szybko? Jezu, no nie. I teraz we dwóch będą... Na odcinku będzie tylko... ASMR spalenia, kurwa.
<laughs>
Ej, nie, to będzie potężne, ja już to czuję. Powrót do tej starej serii MVM-a, stary.
Chłopie, mi się...
To jest ten MVM luźna gierka, kurwa.
No, tylko że mój te wygląda jak ziemniak.
No nie ma znaczenia, jak wygląda twój TF, i tak tylko ja to nagrywam, kurwa.
Jest. Ja mam klipy, chłopie, a tutaj, nie wiem, dostanę Australium, to zobaczysz, kurwa, takiego klipa dojebanego. Pa, tutaj, Australium.
Ja nie chcę Australium, ja chcę kupę. Dajcie mi kupę, ja chcę kupę. Jezu, czemu tu medyka ktoś wziął? Why mad?
Jest po prostu...
Why mad? Why mad?
Tanjiro.
Why mad? Why mad? What man? Oh, why mad? Why mad? Why mad? Why mad? Why mad? Weź się usuń, kurwa, idioto. Zmień to. Change class, man.
Ja mam 8 turów, co jest, kurwa, jak ja tu nawet nie gram.
Change, change, kurwa. Change. Nice. Good job. You are fucking awesome, man. Bye. Kocham to, kurwa. Płynąłem na niego w sekundę, stary. Zacząłem na niego drzeć pizdę, popatrzyłem się na niego, raz w niego strzeliłem i zmienił klasę.
Let's go, let's go, let's go!
Teraz przynajmniej jest inżynierem, a nie idiotą.
Dobra, idę srać ze
Zajebiście.
Konsola mi nie działa.
To idziesz srać czy nie, stary?
Chciałem sobie w konsoli coś wpisać, ale mi nie działa. Chciałem się kręcić.
Kurwa, u mnie to ty biegasz, stary, bez niczego w łapie. Dosłownie biegałeś przez chwilę bez niczego w łapie. Jakbyś nie miał tej snajperki, jak, kurwa, jak zjadł ci ją ktoś.
No. Weź swoje Australium, flexuj się.
Dobra. Oak.
Po co ci ta broń, jak ty z niej i tak nie będziesz korzystał?
Właśnie korzystam. Ostatnio zacząłem ten. Nice. <laughs> Nie wiem, ostatnio zacząłem z niej korzystać, bo w sumie fajnie się nią ucieka, jak ktoś mnie umrzeć. W sumie wezmę ten buzownik, bo on mi lepiej odda teraz, a później
Oni idą, czy co oni robią?
jak już będzie ten, jak będzie ta fala ostatnia, gdzie mogę sobie pograć scoutem jako klasę, co damage zadaje, to wtedy sobie zmienię na dubeltówę. Bo to się przez cały czas flexować.
Jezu, oni mają to gówno.
Macie, bijcie go, geja.
Nice. Kurwa, ta klawiatura tak oddaje, że to chuj.
Mówisz?
No, jakoś lepiej się z nią gra.
No ona jest jedna z lepszych. No bo to jest ta, mechaniczna, nie?
No i o. Chłopie, biją mnie tu.
Ale...
Mocno.
Movement dzikiej kobry mam.
Ja nie wiem, jaki mam movement. Kurwa, downa z ADHD i robakami w dupie.
Ja ich nie widzę i strzelam przed siebie. O kurwa.
Jezu, zaciągnęli kurwa jednego z tego człowieka.
To ich oblałem szczami, czy co zrobiłem, kurwa? Nic nie widzę.
O, ale dostałem w pizdę. Dobra, nie podoba mi się to.
Dziwne. Nie mają w ogóle na mnie agro.
Nic dziwnego, stary, kiedy ja sobie tu latam i ich napierdalam co sekundę. <laughs> Na mnie mają. <laughs> Kurwa. Dostałem tak w pizdę, że to chuj. Nie podoba mi się to.
Ale mało zostało, to na chillu dam radę.
No jo. Ja tam się nawet nie stresuję tym. W sumie się nigdy nie stresowałem myfymy, kurwa, to tylko myfymy. Jak się przegra, to się będzie grało jeszcze raz. Może go ktoś zabić?
No strzelam mu heady ciągle.
Nie tego.
No ten demo, co był przed tobą, nie?
No. Ale on już nie żyje, bo go zabiłem.
No to strzelałem mu heady. Idą ostatnio ta batalia.
A to już tylko to, nie?
Mhm.
Zabiłem go ja, chłopie, tego grubasa. Nie wierzę w to. Pieniądz. Dajcie mi pieniądz.
Za tak dawno random chwytów nie miałem.
Dajcie mi pieniądz.
Ała!
Jak ja usłyszałem tylko ten dźwięk takiego. O. Ja pierdolę, czemu mnie tak bić chce bardzo? Czemu zrobiłem? Nice.
Dobra. No jest. Chuj mi manierka, ona jest brzydka. Mogę ją usunąć, kurwa.
Myślę, że tak.
Nie mogę. Daj tutaj, kurwa, o to.
Nie wiem, ja też bym ją usunął ogólnie, bo ona tylko wkurwia na dupie leży i nic nie robi. Ja jej nigdy nie użyłem w sumie.
Jesteś scoutem, po chuj masz jej używać.
Nie, ja nawet jak nie jestem scoutem, to jej nigdy nie użyłem.
Scoutów nie mamy. Znaczy scoutów nie mamy. Oni nie mają scoutów.
Mają 100, stary.
Muszę. Ale to są ci słabi.
A no tak.
I chyba tylko z mele biegają.
Ogólnie, wiesz, że jak będziesz ten kiepa palił, nie? I ciągnął przez mordę i do tego pociągniesz jeszcze nosem, kiedy ciągniesz jednocześnie ten mordą, to ten lepiej smak oddaje, mocniej ta nikotyna wchodzi.
Nie. Mówisz, że mocniej wchodzi?
No bo dajesz dodatkowe powietrze, jakby go dopychasz. Dopychasz ten dym po prostu powietrzem z nosa.
O. No to nice, bo mi już nie wchodzi nikotyna praktycznie.
No ja na przykład jak swoim nie kaszlę, nie?
Nie mam tego efektu.
Po paleniu swojego kiepa nigdy nie kaszlę praktycznie. To jak pierwszy raz zaciągnąłem nosem i ustami, to kurwa kaszlnąłem nawet, więc no, mocno. No i też dłużej dzięki temu buchy ciągniesz, bo łatwiej ci jest to po prostu. Większa chmura zawsze.
No ale jak masz limit, to wiesz, nie?
Ja nie mam żadnego limitu, chłopie.
No właśnie, ja mam limit 8 sekund chyba.
Czemu?
No bo taki to sprzęcik mały, śmieszny.
Ja i tak nigdy nie weszłem chyba powyżej 3 sekund, czy tam 4. Mi się nie chce.
Serio?
No a po co? Ja nie do tego jestem stworzony. Kiep mi nie daje takiej fajnej radości trzymania tego w płucach. Jak coś innego. Coś lepszego. Zieleńszego. A ogólnie na zielarz wrzuciłem ten pierwszy listek zebrany, zobacz sobie. Jak masz, jak ten, jak...
Z tego co wyrosło, nie?
Tak, no weź sobie zobacz. Jak będziesz miał ten... Jak się skończy po prostu ta fala.
Wiem, widziałem.
No powiem ci, że suszy się i czeka. Będę musiał go spróbnąć dzisiaj jakoś. Czy jutro. Kurwa, gdzie są pieniądze? A, dobra, zebrałem.
Jezu, co tam się dzieje?
No powiem ci, że mocno się dzieje. Kurwa, nie wierzę, co tu się odpierdala. Bo tego jest tak teoretycznie mało wszystkiego i to jest słabe, ale praktycznie jest tego w kurwę dużo. Przez to jest jakieś mocniejsze. Jezu, snajper mnie zabił.
Medyk obok mnie sobie przeszedł. No kurwa, random. Ajajaj.
No ja muszę wziąć odporność na pociski, bo mnie kurwa snajper na strzała zajebał. Kurwa nie wierzy.
No, snajper na strzała, bo on wali po 150, nie?
No jo. Ty, bo nam przełazi tu wszystko ogólnie.
Nie, nie przełazi, co ty pierdol.
Medyk se łazi, ja go trafić nie mogę, kurwa.
Też nie mogę.
Umrzyj se, geju.
Idą, kurwa, plecami.
Wszystkim idą, stary, z każdej strony idą.
Ja pierdolę.
A ja pieniądz nie mogę znaleźć. Kurwa, jeszcze krytem dostałem, nie wierzę w to. Ja jebie.
Ty już. <laughs> Udało się.
To się udało, ale te pieniądze tam leżą dalej, to się kurwa nie udało. No i chuj, zniknęły mi, ja pierdolę. To wszystko przez tego cwela jebanego, co mnie jebnął tym krytykiem pierdolonym. Po chuj mnie tym biłeś, cwelu. Idiota jebane. I straciłem 12 kredytów przez nich.
Strzelasz do nich.
Właśnie nie, wtedy nie strzelałem, tylko sobie przebiegałem i po prostu dostałem krytykiem, bo w niego wpadłem misklikiem. A miałem na tyle mało życia, że po prostu zginąłem od walnięcia w ziemię. Latam im koło dupy jak taka mucha, to się wkurwiają po prostu na mnie.
Jeden medyk gdzieś został.
Już nie ma. Jak tak patrzę, ja mam tu najwyższy tur i mi się to bardzo nie podoba.
33. <laughs>
Właśnie to mi się nie podoba.
Mi też się to nie podoba, bo ja pamiętam, że miałem jakiś czas temu trzecie z ósmy, kurwa. A nie gram tego kompletnie.
No ja właśnie gram ciągle, tylko to tak wkurwia. Właśnie ta misja, w którą gram, nigdy jej wygrać praktycznie nie mogę. Bo właśnie, o, widzisz już, one shota widzisz co zrobił?
Za pierwszym.
Idiotę? Wyszedł z gry, kurwa. I oni tak za każdym razem robią. Gówno w dupie chlupie, no i chuj.
One shot to co to było?
No ten gościu one shot, po prostu gość...
Ale czym on grał, o to chodzi.
Kurwa nie wiem, <laughs> teraz tak patrzę. Nawet nie zwróciłem uwagi. Grubym grał. Czy nie grał? Nie grał, kurwa, to nie wiem, czy on grał. Tak bardzo zbędny był tutaj, że aż nikt nie zobaczył nawet, jaką klasą kurwa on grał w ogóle. Kurwa, pyrka. The Pizza dołączył. Nie no, my pyrki żadnej nie mamy, nic nie mamy, co by niszczyło tego tanka.
Cały team musi się na niego zrzucić, żeby cokolwiek mu robić.
Ja też nie mogę, bo mam żara.
Wiem właśnie. No ale ty musiałeś mieć żara, bo widziałeś, co było z tymi skautami pierdolonymi.
No tak, został ostatni czołg, niewiele.
Nie, damy radę w sumie, jak tak patrzę, pa.
Ja amunicji nie mam, kur...
Ale ludzie tu nakurwiają. Tego czołga. A widzę, że ty tam te robociki małe zabijasz, gówniaki.
No tak, nic trzeba, teraz będą dwa spaślaki.
Już nie wiem, dlatego idę po upgrade'y znowu. Wezmę mleko na maksa, to na maksa i git jest. Już mam odporność na maksa. Ten.
No nie, zdechłem, ale przynajmniej już jeden spaślak nie ma medu.
Jo. A ja go zmlekowałem, skrytowałem. Kurwa, uaktywnili mu meda.
Jest. A wszystkich?
No.
Kurwa, wszystkich.
Ale dobra, zeszło. Ja mam na szczęście tak odporności zrobione, że on mi kupę robi, jak ja sobie stoję obok niego. I go nakurwiam. Jeszcze te robociki zjebane. Idź umrzyj. Dobra, odporność na krytyki widzę, że już mogę wziąć. Dobra. Jest G.
Nie ma wszystkich medów chyba.
No nie ma. Ale ja muszę spierdalać od niego, bo ja go sam nie zabiję tutaj. Tego jestem pewien.
No, laga dostałem, nie wierzę, ale oberwał dość mocno. Co nasz team robi?
Nie wiem, opierdalają się. W sumie tylko żołnierz teraz napierdala w nich, jak widzę. A tak to nie. Tak to nikt.
Mamy żołnierza?
No.
Jest.
I gra wyżymaczką krów ogólnie.
Nie, to dobrze.
No to wiem, ale mówię ci tylko. No. Nice. Znowu idą medyki, kurwa? I te kupaki?
Scout. Medyki za chwilę ich nie będzie.
To dawaj. Kurwa. Odpierdol się od mojego snajpera. On tu napierdala dla mnie.
Jest. Ale przynajmniej medów już nie ma.
No nie ma, tylko kurwa biją mnie w chuj.
Dlaczego ty jesteś tutaj sam?
Nie wiem, powiem ci, nie wiem. Też chciałbym wiedzieć.
Ty się dziwisz, dlaczego ci biją, jak ty tylko tam sam biegasz, kur...
No bo nikt inny nie idzie do nich, kurwa, to sam muszę się tym zajmować. A teraz mam odporności, to już dla mnie to taka problem nie jest wielki. O.
Dobra, zdych.
Ale kolejni idą.
No ta, tylko że rzeczywiście ich zabija ten kupak.
Ten spaślak nie skacze.
Kurwa. O nie, mleko się na nim skończyło.
No, został mocno.
Ta, tylko ja też dostaję mocno. Jeszcze nie mam amunicji, żeby się leczyć mlekiem. A. <laughs> Zabiłem go. Stary.
Łatwo.
Ja tu zabijam tych grubasów więcej niż ci ludzie. Do mnie kolejny. Powiedział mi nie, a ja mu powiedziałem tak. Tak to się skończyło. No. A to przedostatnia fala już jest, ty.
Mhm.
Przecież to jest tak łatwe, jak my tu...
5 fal.
Jezu, jak mamy dobrych ludzi, chociaż jednego albo dwóch, czyli chodzi mi o ciebie i o mnie, bo ja zbieram pieniądz normalnie, tak jak powinienem, a nie jak debile. A ty zabijasz tak jak powinieneś, a nie jak debile. To jakoś normalnie da się to przejść. Jak nie ma tu normalnych ludzi, to się nie da.
Ja pierdolę.
Co jest?
Chodzi z jakieś 50 spaślaków, kurwa, jeden strzał ich nie ma.
To się nazywa stary skill, kurwa.
No, tylko amunicja zsiepała. Szpieg mnie zabił, a ja bym ci nasrał do zupy.
Ja zrobiłem ci do zupy, chłopie. To mocne było. Czemu nagle na mnie złapał? Kurwa, co to miało być? Nie wiem. Zabił mnie szpieg, który ciebie zabił. Chyba.
Ła, kurwa. Rzucają mną jak zabawką. No.
Ty jesteś snajperem, na tym polegasz w sumie po części. Dla tych robotów przynajmniej.
Rzuciłem go szczynami, zwolniłem headshota.
A to ty. No spoko. No już. Co nie? Daj mi żyć, nie, co nie? Dajcie mi żyć.
A, w ogóle mnie raz taka rzecz spotkała, stary, na tym MVM, że to chuj. Gościu był... Ja byłem scoutem, nie? Gościu do mnie przyjęło, że grać scoutem nie potrafi, zaczął nim grać, nie? Ja miałem stracone 5 kredytów, on za pierwszą grą stracił 5, a za drugą 120.
Ja pierdolę.
No, ja mu napisałem, że już nie pamiętam, kiedy widziałem, że tyle stracone było. Się wkurwił niemiłosiernie, ci powiem. Nie moja wina, no. Ja grać nie umiem, a on z scoutem traci 100, powyżej 100 pieniędzy.
Ała!
A, to szpieg jest. Nice. Gdzie jest ten jeden pieniądz? A, tu.
O kurwa, jaka salwa rakiet.
Wiem, <laughs> zauważyłem, jak tam napierdalają.
No użyli Ubera, serio? Ja nie wiem, jak ja to zrobię.
Tak czasami się dzieje, bo nie jeden z nich po prostu dalej stoi i wtedy używają Ubera.
Stają...
Zjebane jest.
No, trochę za daleko stał.
Tego nie wyczujesz, kurwa. Więc to nie twoja wina.
Znaczy, gdybym grał MVM, to bym wyszedł.
No ta, ale tak jak nie grasz za często go, jak ja na przykład z snajperem grałem nie za często MVM-a, to co chuja nie mogłem tego wyczuć, kiedy te cwele były na tyle blisko, żeby dostać.
Na ekspercie to czasami nawet lepiej, że nie ma, bo kładzie w takim miejscu ten teleport, że jak ja tam chodzę, to mógłbym się bez problemu teleportować na bazę. Kurwa.
O ty kutasie jebany. Odepchnął mnie. Zbieram pieniądz, jestem scoutem. Nice. I tą pyrą się w sumie nie tak najgorzej gra, bo nikt się na mnie nie ten.
Kasa leży.
Wiem, zbieram.
Na przodzie. A, Pyro też zbiera.
No ja jestem pyrą.
A, to przed tobą jest kasa, kurwa.
Ale ta kasa jest nie ten, nie działająca. Bo ona jest czerwona.
Ale tam była zielona kasa, chłopie.
To zbierałem ją, stary. Zebrałem z nie wiem, z 300 dolarów teraz? Sam?
No teraz leży, idź teraz przebiegnij.
Tak, kiedy jestem martwy, ci przebiegnę.
A. No dobra.
Przecież zbieram, jak widzę, stary.
Co ja mam taką chujową szybkostrzelność?
Nie wiem, stary.
Nie wiem.
Nie, mnie powinieneś się pytać. Tylko siebie, to ty upgrade'owałeś to.
No mam na dwie kropki, nie? To czuję się, jakbym miał...
Może muszę zginąć.
Możliwe.
No to właśnie już za chwilę zginąłem.
Dobra, są te tanki, widzę.
No zginąłem i od razu szybciej strzelam, nie wierzę w to.
No bo ci się po prostu upgrade pewnie nie ten. Na kurwiam tanka jako pyro.
Da chwilę. Kurwa, spaślaki. No.
Rozjebałem tanka. Jezu, czemu grubasy atakują tanka? Ja tego nie ogarniam. Oni powinni tam stać i napierdalać.
Szpieg mnie zdjął. Ja mam prawie 100 tysięcy damage'a, co jest?
Bo chuj wy napierdalacie w tego tanka, zjeby jebane. Nie ogarniam tego. Jestem pierdoloną pyrą po to, żeby właśnie być, kurwa, na tanka. Niszczyć, kurwa. Rozjebałem ich i chuj. To mi się podoba.
Dobrze.
Chłopie, jak ja dwóch gigantów na tym wejściu tutaj rozjebałem. Jeszcze jakieś inne kupaki śmieszne. No nie jest tak źle teraz, ci powiem.
No nie jest źle, znaczy wcześniej w ogóle nie było źle.
Porównałem do kiedyś, powiem ci w porównaniu do kiedyś, jak w to grałem, to ja tutaj widzę, że da się to wygrać w ogóle, nie? A wtedy to ja myślałem, kurwa, czemu ja w to gram? Nie da się tego <laughs> wygrać. Ale to przez debili. To ich wina, są głupi, w chuj.
Ja zauważyłem, że ten ekspert nie ma takiego samego klimatu jak na przykład zaawansowane dwa miasta.
No.
Zaawansowane dwa miasta ma taki fajny klimacik.
Kurwa, jak to możliwe, że ten flok ma tak chujowy zasięg?
Nie wiem.
Też nie wiem, dlatego się pytam. Grubas ma za sobą 4 pieniążki, on ma na nie wyjebane. Chuj z nimi.
To jest ostatnia fala, chłopie.
No i co z tego, 4 pieniążki to dużo.
Teraz te lepsze tanki będą jechać chyba.
Wiem. Tego tam staram się iść, ale tu widzę, że mam dużo przeszkód na drodze. Na przykład pyrkę jebaną. I tą kupę tutaj. Dobra, rozwalam tanka, stary.
Tutaj jest ich mało, to sobie poradzisz z nimi.
Tak, poradzę, jak ja 50 HP, stary, miałem. Dostałem jednego strzała i zdychłem.
Aha.
Jezu, jak ty to wolno przeładowujesz, kurwa. Ja się, no popatrzałem przed chwilą na ciebie, nie?
Co?
I widziałem, jak przeładowujesz PM-a i ty go tak wolno przeładowywałeś, stary. Że to chuj.
Nie szybko przeładowany.
No, u ciebie, a u mnie był tak wolno, że to chuj.
Dobra, nie chce mi się go bić łatwo.
Nice.
Nic nie widzę.
Ja też. Ja widzę tylko misja wykonana i chuj.
<laughs> Ja też.
Zajebiście, wykonaliśmy misję, chłopaki. Jest git.
Jesteśmy zajebiści.
<laughs> Wystarczy.
Dobra. Cześć, co dostałem? Oho! Krytokola i sztandar chwały. O kurwa.
Ja też już patrzę, czekaj. Dostałem, już ci mówię.
Ja chyba już nie gram. To jest taki drop.
Dostałem buzownik, prawy bizon. Tak jest.
Prawy bizon, no mocna broń.
Mocno, mocno. Na to czekałem właśnie.
Czekaj, bo ja chyba tą krytokolę usunąłem. Chuj. No gra.
Gramy jeszcze?
No całego MVM-a mówię, że mam bilety.
Ale to będzie długi odcinek, fuj. Tego trzeba będzie porządnie rozmontować.
Możesz zrobić... Mogę ja ci go zmontować.
Kurwa nie, ja se montuję gówno moje.